Gdybym nie poznała zalet materaca TEMPUR, nigdy nie dowiedziałabym się, co tracę. Na materacach TEMPUR śpię od miesiąca i muszę przyznać, że sny mam wyjątkowo miłe. <laughs> A tak na poważnie to ten materac przenosi mnie w inny wymiar. Bo niby jest, a tak naprawdę, naprawdę się go nie czuję. Świetnie dopasowuje się do ciała, jest miły, sen przychodzi szybko i muszę przyznać, że zauważyłam, że budzę się w tym samym miejscu, w którym zasypiam. Zanim zdecydowałam się na zakup materaca, odwiedziłam kilka salonów i te materace, które oglądałam, niczym nie różniły się od tego materaca, na którym dotychczas spałam. A zależało mi na czymś komfortowym i wygodnym, aż w końcu trafiłam do salonu TEMPUR. I od razu wiedziałam, że to jest to, czego szukam. Wraca się do spania, jakie było przed zakupem materaca TEMPUR, czyli mało wygodnego. Między materacem TEMPUR a tym materacem, który miałam do tej pory, jest ogromna przepaść, jeżeli chodzi o wygodę spania. Pamiętam swoją pierwszą noc na materacu TEMPUR. Pamiętam, że trwała krótko, ale obudziłam się bardzo wypoczęta. Nie pamiętam, co mi się śniło, ale na pewno był to dobry sen. Od miesiąca jestem właścicielką materaca TEMPUR i ani razu nie obudziłam się niewyspana. Każdy, kto ma problemy ze snem albo odczuwa jakieś dolegliwości leżąc na swoim materacu, powinien zainwestować w siebie i kupić materac firmy TEMPUR. Gorąco polecam. Aneta Zając.